Hej, hej, witam się z wami. Dzisiaj wybrałam się do schroniska, by kupić coś dla bezdomnych piesków. No i też może nagram wam filmik, jak będziemy tam jechać. No, nie wiem, czy powiedziałam, że wybrałam się do schroniska, czy do sklepu, ale wybrałam się do sklepu generalnie. Postaram się wybrać jakąś w miarę dobrą karmę, puszkę bądź smaczki, gryzaczki. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Budżet nie jest duży, więc będę się starać. Chociaż jakiś worek karmy kupić. Więc zapraszam do odcinka. Okej, ja się będę starała brać jakieś rzeczy średnio półkowe, żeby jednak to nie było dobre, Boże dobre, drogie, ale też postaram się wziąć po prostu jak najlepiej w cenie, która będzie mi odpowiadała. Na przykład widziałam karmę suchą Doliny Noteci i ona mnie zainteresowała, więc taki worek bym mogła wziąć. Okej, od razu Was przestrzegam przed karmą Frolik, to jest najgorsza karma, jaką widziałam. Psi Głos nagrała ten filmik, więc zapraszam do niej, ale już Wam ją pokazuję, ten Frolik. On ma tak okropny skład, tam prawie nie ma mięsa, same zboża, więc nie kupujcie Frolika. Okej, widzę tutaj Dolinę Noteci suchą karmę, ona ma dobry skład, ma tutaj dużo smaków, no i bym mogła wziąć worek, tutaj widzę jest... Dobra, tutaj jest kilogram, no to nie jest mało, nie jest to jakoś bardzo mało, więc myślę, że takie coś to jest dobra opcja, one wyglądają tak. I mają dobre składy, naprawdę sprawdziłam, dużo mięsa jest i w ogóle, ale że wam powiem, jesteśmy w jakimś tam Biłanie czy coś. Taki sklep, wiecie, typu Auchan i to jest teraz tyle dobrych rzeczy, naprawdę bardzo dobre rzeczy są. Tutaj widzę na przykład, ja nagrałam wam shortsy o tym, więc zapraszam też do nich. Są przegląd zabawek, przegląd jedzeniowy i nawet jakieś rzeczy dla kotów są, więc możecie sobie zobaczyć. Ja się tam na kotach nie znam, znaczy mam dwa, ale się nie znam. Ale jak chcecie, to możecie sobie też zobaczyć, jeśli jesteście kociarzami. Tutaj naprawdę są jakieś piłki ażurki, jakieś fajne takie szarpaczki, naprawdę fajne jakościowo rzeczy są. No ceny nie są tyle aż fajne, ale rzeczy są naprawdę fajne. O. Ta świnka, ja się zakochałam w tej śwince. Są nawet kaczki, takie świnki, mega fajne rzeczy. Bo ja w ogóle myślałam, że tutaj będą, wiecie, rzeczy typu pedigree, a tutaj są naprawdę dużo fajnych rzeczy. O, albo to jest też mega fajny taki szarpak polarkowy. Dla mniejszego pieska ma na pewno super się sprawdzi, więc wam polecam i odsyłam was tutaj. Tylko nie kupujcie karmy Frolik. Widzę, jest też kupownik. Chociaż dobra, teraz tutaj o tych karmach, a nie o innych rzeczach, bo mam mało pamięci w telefonie. W ogóle odkąd założyłam ten kanał na YouTubie, to pamięć cały czas muszę usuwać filmiki z telefonu i z aparatu, bo nagrywam na telefonie i na aparacie. Zależy po prostu jak mi wygodniej, bo na aparacie muszę przesyłać na telefon i to mi zajmuje wieczność, bo to się przesyła około godziny, jak chcę 5 filmików dłuższych przesłać. Ja więc nagrywam na telefonie, ale mam już mega mało filmików, bo wszystkie pousuwałam, a i tak jest ich dużo i mam mało pamięci. Dobra, zerknę jeszcze na karmę mokre. Myślę, że też mogę sprawdzić Dolinę Noteci, bo ona jest spoczko składowa, jest to taka średnia półka.
Więc myślę, że sprawdzę właśnie Dolinkę na Teci, tylko zobaczę, co tutaj nie wychodzi, puszka czy saszetka. Jak się chyba okazuje, to w ogóle nie ma saszetek. No ale mówię wam, są świetne rzeczy, naprawdę różne gryzaki, 100% naturalne i w ogóle fajne rzeczy są. Więc tutaj się postaram coś też fajnego wybrać. I na przykład smaczki firmy Okanis są. One nie są o tyle mięsne, to mają też różne warzywa, więc to też jest spoczko. No i nie mają zbóż, więc to jest dla alergików, więc takie mogę wam polecić. Widzę nawet tutaj puszki Animondy. Animondy są naprawdę są z wysokiej półki karmy, więc naprawdę się zdziwiłam, że w takim sklepie dyskontowym są takie rzeczy. No ale dobra, znajdę coś i wychodzę już stąd. W ogóle nie mam pojęcia, czy zdecydować się na przykład na dwie duże puszki, czy kilogram karmy. No suchej w sensie, no nie mam pojęcia w ogóle, jak się zdecydować na to. Dobra, chyba zapadła decyzja, że biorę kilogram 200 gram karmy Okanis wołowej bądź z jelenia, nie mam pojęcia, ale się na coś muszę zdecydować. I jakąś mniejszą puszeczkę do tego. Ja się z wami żegnam, idę do kasy i pa pa!